Yo, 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 jestem Kolorowy zero dwa, to jest Zagrajmy w Left four Dead. Gramy dzisiaj w Left four Dead i gramy... Nie, normalnie, gramy z... aktualnie gram singla, ale zobaczymy, jak to będzie szło, yy, biegło z czasem. I tak, mam tu powgrywane kilka modów, tu jak widzicie, możecie zobaczyć skiny i w ogóle gram na modach, tak więc yy, dużo ciekawych rzeczy możecie tutaj zobaczyć, może będziecie widzieć dużo rzeczy, mam oczywiście nową paczkę, ja chodzę Darylem z The Walking Dead. E, to jest, to jest, to pewnie ją znacie, też z gry Lollipop. E, I tak, z czasem może ktoś do mnie dołączy i może będę z kimś grać, ale to zobaczymy. Gram na poziomie normal, bo nie chcę się zmęczyć zbytnio.
Hey, watch out for the ones in a hazmat suit.
Mogę grać na jakichś wyższych poziomach.
I'm a reload.
Tak. Eee, mam zamiar przejść całą grę od początku do końca.
Reloading.
Przy okazji sobie porobić wszystkie osiągnięcia i godziny narobić w tej grze. Grałem od początku, tak jak idzie, może ktoś jeszcze będzie ze mną grać.
Reloading.
Tak, o, to jest kolejny mod My Little Pony. Intro My Little Pony w tym. Oj, powoli.
Reloading.
Ja bym chciał znaleźć nową broń. Tak. O, jockey! Fuck, jockey!
Little freak.
Dobra. Już nie żyje.
Hey, get shooting.
Tu mam adrenalin. Chodźcie tutaj. O kurwa! Wolałbym coś innego niż
Hey, I'm reloading.
pistolet.
According to this map, the only place left standing is New Orleans.
Mam dwa teraz. A ja wiem, że się odpycham. O, to, to ja biorę to.
Grabbing a bile jar.
Ja wolę to. To ja wiem, jak to działa, więc... Tak. Co tutaj mam?
Hey, some guns here.
Kolejne pistolety. Gdzie bym mógł?
Coś było? Nic nie było. Speeder. Tak, Speeder jest alienem, tak sobie zmieniłem na aliena, tak więc ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy możecie tutaj znaleźć. Dobra, idziemy tu, to jest tu zamknięte, dobra. No. Dużo mam modów powgrywanych, dość sporo modów jest powgrywanych. Fajnych modów. Dużo jest My Little Pony. Wiecie, to ja uwielbiam My Little Pony. Nie tylko ja uwielbiam My Little Pony. W ogóle ja lubię po prostu zombie. Idziemy z tym koksem, nie ma co tu się dzieje. Ja lubię ciąć ludziom głowy i w ogóle lubię ciąć. Chodźcie, bo tu trzeba iść. O, smoker. Smokera. To jest to, że ja mam dużo modów, a niektóre na przykład nie działają. Nie wiem z jakich powodów, albo za dużo po prostu ich mam. Tutaj, nieważne. Tak, jak obiecałem, to będziemy grać. Nie będę non stop grać w LoL'a czy tam coś. Zacząłem nową serię, bo nie wiem, czy będę robić, będę robić tą serię na pewno z Postala, ale aktualnie no nie mam go i muszę czekać, aż go będę znów mieć i w ogóle będziemy jechać dalej.
Find another way.
Ale chcę skończyć sobie na spokojnie, to sobie zaczniemy nową serię i sobie myślę ją skończymy. Dobra, Charger nie żyje. To jest prosta misja. W ogóle nie muszę tłumaczyć wam, czym jest Left four Dead, bo już zapewne nie jeden z was w to grał i wszyscy to znają, więc to jest gra prosta. Tylko idziesz i zbijasz. I po prostu trzeba też uważać, nie? No to wiadomo. Może wyglądać łatwo, ale nawet niekiedy zdarza, zdarzają się problemy. Nie jest to też tak wszystko bum, stup, stup, że jest łatwe i w ogóle. Dobra. Co my tu mamy? Tutaj mamy zombie! Siema! E, siema. A sobie coś ciekawego może mi się przyda.
Grabbing a shot.
Tak.
Huzzah!
Haza!
Reloading.
Oh fuck.
Don't step in this shit!
Speeder. Co robicie? Uwaga, bo idzie tutaj fala zombie, a ja stoję przy drzwiach i zabijam je. Dobra.
Reloading!
Lubię katanę, uwielbiam, to jest moja jedna z ulubionych broni. Katana. Jeśli chodzi o, o broń do walki wręcz, broń białą, to jest ona bardzo dobra. Znaczy,
Guns right here.
jeśli chodzi o pistoletową Deagle, to wiadomo, że Deagle.
Reloading.
Jeśli chodzi o pistolety, strzelać do mnie. Tak, ja sobie tu haza, zjem sobie tutaj te.
All right, that's better.
O, piła. Bawimy się trochę piłą. Też lubię takim czymś się pobawić. A,
Chest paddles here.
też się zdaje to. Jedziemy! Je, je, je. Ja tutaj skutera, mi się wydaje, że to będzie speeder gdzieś, albo coś. Albo jockey. Za, to nawet chyba jest osiągnięcie za zabijanie właśnie piłą.
Hey, we might need these.
Że piłę, w pile się właśnie kończy paliwo i to jest, to jest ten minus właśnie. Ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego naraz. Dobra, idziemy najwyżej zamienimy.
Thank the Lord this was still working.
Tak.
Holy shit. This is some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Ja mam napisy wyłączone. Chwila, mogę je włączyć w sumie. Gdzie to było? Nie. Może gdzieś tu? Dźwięk. Pełne napisy. Pełne napisy powinny być.
Shit, shit, shit. What the hell are we gonna do?
Jaki mam problem z napisami? Dobra, nieważne.
Settle down, son. You're gonna be okay. What's your name?
Ellison. My name's Ellison.
Hey, name's Rochelle. You?
You did good out there, Rochelle.
Co już? Teraz nie będzie za ciekawie.
Might be... Hey, some guns, guns here. This'll help clear the path.
Ale dostaliśmy nową broń.
Reload.
Easy. Easy leci.
Hey, watch out, man. That thing charging.
Dobra, Charger nie żyje. Teraz by trzeba było szybko.
Go inbound!
Nie wiem, czy będę robić... Będę chyba robić w ten sposób jeden, jedna misja, jeden odcinek. Więc odcinków będzie dużo.
Hey, search these rooms, y'all. We might be something we could use.
A ja przynajmniej będę miał jeden plus. O! Sobie użyję. Jak mnie tam bronią, nie sobie strzelają.
What the hell I'm doing this right?
Oh, yeah.
Zrobimy tak, że po prostu będzie dużo odcinków, będziecie mieć co oglądać i w ogóle będzie fajnie, nie? Ja też tak myślę. A mi to, że ja ciągnę na tym jednym dysku, mi też to ułatwi.
Reload.
Rzucę im tam granata.
Throw the pipe bomb.
Leci sobie tam. A trzeba sobie jakoś w życiu radzić. Dobra, idziemy tutaj.
Through this door. Reloading.
Może nawet jeśli mi się uda, nawet może któryś z widzów będzie chciał zagrać Left four Dead, to może, może zrobię coś takiego i zagramy na sto właśnie.
Hey, I'm reloading.
Przecież, przecież jest stu widzów. Mam, więc jeśli chcecie, ktoś może wziąć udział w następnym odcinku, to mogę, to mogę zaprosić fuck, Jedne, jednego bądź nawet trzech widzów.
We gotta get around this fire.
Ja sobie ich wybiorę, może jakimś losowaniem albo czymś. I będziecie mogli wziąć udział ze mną, nagrać jeden odcinek
Reload.
z Left four Dead. A oczywiście jeśli ktoś go posiada, to jest nie wiadomo.
I'm a reload.
A jeśli nie, może uda mi się zaprosić Tytusa albo kogoś z ekipy do nagrania odcinka.
Hey, hey, we got a safe room right ahead. Reloading.
Może uda się wszystkich namówić. Jeśli chcecie takie coś, to ja postaram się coś takiego zorganizować.
I'm a reload.
Myślę, że będzie ok. Tak. No.
Reloading.
I to chyba by było na tyle.
Get inside.
Tak więc komentujcie i subskrybujcie mnie i moich znajomych.
Get inside, y'all.
Yy, lajkujcie i wbijajcie w te linki, czy tam linki, które są, tam możecie pograć sobie fajne gry. Tam jest chyba Pla- Planetside, yy, FIFA World i chyba tyle. Tak więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania i przypominam, możecie się zgłaszać, jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym odcinku. Możecie mi pisać niki i serdecznie zapraszam. Tak więc na razie i zapraszam do kolejnego odcinka.
That's how it's done, right?
Pa, pa!